Cześć, siemanko. Chcę Ci dzisiaj pokazać mega ciekawe narzędzie, które nazywa się NotebookLM i co jest bardzo ważne, to nie jest narzędzie typu Gemini, Claude czy ChatGPT. To nie jest typowy L L M, gdzie po prostu wpisujemy sobie jakiś tekst i dostajemy informację zwrotną. To znaczy NotebookLM jest takim naszym magicznym, inteligentnym notatnikiem, do którego możemy wrzucić dla przykładu P D F-a książki, albo możemy wrzucić jakiś film na YouTube'a, albo możemy wrzucić instrukcję obsługi pralki i następnie notebook się nakarmi tą wiedzą, którą mu daliśmy, tylko tą wiedzą, on nie ma dostępu do internetu i będziemy w stanie rozmawiać na przykład z tą instrukcją pralki. Więc dochodzi do tego, że nie musimy przeszukiwać strony po stronie, szukając jakiejś rzeczy, tylko możemy wrzucić sobie tą instrukcję pralki i napisać: powiedz mi, jak wymienić jakiś tam zawór. I on po prostu tą informację Ci poda. Więc jest to ogromne ułatwienie w całej analizie danych, w całym researchu, w całym przygotowywaniu się na przykład do nagrywania filmów, tak jak ja to często robię, w nauce, czyli możesz na przykład wrzucić swój podręcznik od historii i poprosić notebooka, żeby przygotował dla Ciebie egzamin z jakiegoś tam konkretnego rozdziału. I wszystko tak naprawdę jesteśmy w stanie robić tutaj wewnątrz, jesteśmy w stanie pracować z tymi dokumentami i w tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak działa ten NotebookLM, jak z niego korzystać i jak robić to po prostu najefektywniej. Gdybyśmy się jeszcze nie znali, ja nazywam się Norbert Uselis i jestem zwykłym ziomkiem, który po prostu stara się lepiej zrozumieć technologię, a następnie wdraża ją do swojej codzienności, życia czy pracy. No i finalnie dzieli się też tym na YouTubie. Więc jeśli już się znamy, to przejdźmy do konkretów i lecimy z odcinkiem. Zapraszam. Do czego służy NotebookLM? NotebookLM służy do analizowania, porządkowania i pracowania z informacjami, które pochodzą z takich plików jak P D F-y, dokumenty Google, prezentacje, transkrypcje filmów, filmy z YouTube'a, czy na przykład strony internetowe. Gdy wgramy te wszystkie pliki do notebooka, to też za sekundę Ci pokażę, to on korzysta tylko z tych plików. To znaczy nie wychodzi poza te pliki, co też powoduje, że notebook jest świetny pod względem braku halucynacji. Tak jak Gemini, czy ChatGPT, czy Claude potrafi coś wymyślać, potrafi tworzyć jakieś dziwne rzeczy, potrafi kłamać, mówiąc, mówiąc wprost. Tak NotebookLM ma albo minimalne halucynacje, takie po prostu, że gdzieś tam się pomyli, no co jest w sumie normalne, to jest analiza danych, lub naprawdę w ogóle ich nie ma. Co warto też podkreślić, NotebookLM jest darmowy, to znaczy jest tutaj plan płatny, ale w wersji darmowej jest tak duża możliwość użytku, że serio, nie uwierzę w to, że ktokolwiek w ogóle będzie myślał o tym, żeby kupić plan płatny. No bo zobacz, nawet jak posłużymy się teraz Perplexity i sobie porównamy na szybko te plany, to zobacz, że w planie darmowym możesz utworzyć sto notatek. W każdym notatniku możesz dodać do pięćdziesięciu źródeł. Ja pracuję maksymalnie na dziesięciu.
Każde z tych źródeł może zawierać pięćset tysięcy słów, czyli mówimy tutaj o wgraniu pięćdziesięciu książek na przykład. Mamy też jakieś limity, natomiast naprawdę ja użytkując notebooka regularnie jeszcze nigdy do tych limitów nie doszedłem, więc spokojnie. Link do notebooka masz w komentarzu, masz w opisie. Przejdźmy sobie już teraz konkretnie do tego, co tutaj znajdziemy. Tak wygląda NotebookLM. Mamy sobie tu jakieś notatki. To są akurat notatki społeczności, czyli ludzi, którzy takie notatki tworzą. To nas na ten moment nie interesuje. Pierwsze, co chcę Ci pokazać, to po prostu utworzenie nowej notatki. No i mamy coś takiego. Pojawia się taki ekran, gdzie możemy sobie coś wrzucić. No i tutaj możemy sobie wrzucić coś, co akurat chcemy sobie przeanalizować. Ja sobie tutaj wrzucę książkę, no i po prostu przeciągam sobie książkę. Wrzuciłem tą książkę, to jest yy, Nic mnie nie złamie Davida Gogginsa, ponad trzysta stron, no i sobie NotebookLM teraz tą książkę analizuje. W momencie, gdy ją przeanalizuję, to pojawia się od razu cały opis, no i nasza możliwość rozmawiania z tą książką, czyli możemy po prostu zapytać, co jest w rozdziale trzecim. Tak? I on w tym momencie sobie to przeanalizuje i zwróci nam konkretną odpowiedź, co znajduje się w rozdziale trzecim. No i teraz widzisz, on pokazał nam te rzeczy, które znajdują się w rozdziale trzecim, także linkuje miejsca do tej książki, czyli my jesteśmy w stanie od razu znaleźć te rzeczy, o których on pisze, tak? Więc to mamy od razu odniesienia, wszystko jest linkowane, więc jeśli gdzieś by się pomylił albo chcielibyśmy coś doprecyzować, no to od razu jesteśmy w stanie to sprawdzić. I teraz co ważne, tak jak w czacie G P T, Gemini, Claude, czymkolwiek innym, zawsze jest tak, że to, co zwróci nam A I, to się zapisuje. Tutaj jest inaczej, to znaczy tutaj mamy coś takiego jak zapisz w notatce. Żeby cokolwiek się zapisało, to musimy to kliknąć i wtedy tutaj po prawej stronie pojawia się to, co otrzymaliśmy. Jeśli tego nie klikniemy, no to to, co tutaj wygenerował nasz NotebookLM, po prostu zniknie. No dobra, to jest taka totalna podstawa, czyli po prostu wgrywamy sobie coś, jakiś film, jakieś książki, różne rzeczy i możemy z nimi rozmawiać. Dobra, pójdźmy teraz o krok dalej. Wgrałem sobie tutaj do naszej bazy po lewej stronie różne dodatkowe źródła, czyli wgrałem na przykład film na YouTubie, który mówi o Gogginsie, wgrałem tą książkę, wgrałem różne artykuły blogowe tutaj z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dodałem jakiegoś P D F-a z tematem odporności psychicznej na, na bazie Gogginsa, no ogólnie różne rzeczy tutaj dodałem i chcę Ci na tej bazie pokazać dodatkowe zaawansowane funkcje. Po pierwsze, tak jak mówiliśmy, możemy sobie pisać, natomiast możemy zrobić sobie też podsumowanie audio, czyli zrobi nam się dosłowne podsumowanie audio. Możemy też zrobić sobie mapę myśli, czyli, czyli NotebookLM weźmie te wszystkie informacje, pogrupuje je, no i następnie je ułoży. I wygląda to w ten sposób, czyli mamy naszą książkę, mamy wprowadzenie, mamy tutaj różne informacje, mamy następnie te rozdziały, mamy następnie informacje o autorze, Mamy różne wyzwania, które są bardziej rozbudowane, czyli jesteśmy w stanie sobie wszystko tutaj ułożyć. Mamy różne kluczowe koncepcje, mamy tu jakąś pochwałę. No i tak naprawdę dostaliśmy te wszystkie informacje w jednym miejscu. No i zobacz, na przykład możemy w ten sposób, załóżmy, że uczysz się do tego już wspomnianego sprawdzianu z historii, bierzesz sobie ten podręcznik, wgrywasz sobie go i rozkładasz sobie go na całą taką dużą mapę myśli, co po prostu ułatwia naukę. Nie musisz tego robić ręcznie, możesz wszystko zrobić w tym miejscu w dwadzieścia sekund. Tutaj na dole też NotebookLM podpowiada nam różne pytania, które możemy zadawać. Na przykład możemy zapytać, jakie kluczowe lekcje i zasady Goggins przedstawia jako fundament osobistej transformacji, albo jakie są praktyczne strategie i mentalne narzędzia, które Goggins proponuje do wykonywania, do pokonywania własnych ograniczeń, więc możemy pytać cały czas. Jeśli chodzi o podsumowanie audio, to tutaj sobie to jakiś czas temu wygenerowałem, no i teraz możesz tego podsumowania posłuchać.
Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat temat, no, naprawdę niezwykłej odporności i psychicznej, i fizycznej. Będziemy...
Dobra, przesuńmy sobie trochę, zobaczmy, co będzie dalej.
Hmm?
Tak, mamy fragmenty jego autobiografii, Can't Hurt Me. Jest też takie podsumowanie z YouTube, no i tekst akademicki o odporności.
Dokładnie. Chcemy zrozumieć, jak te czasem skrajne doświadczenia i takie świadome podejmowanie trudności, jak
Czyli tak naprawdę w tej sytuacji możemy sobie wrzucić właśnie jakieś zagadnienia, których się uczymy, albo jakiegoś filmu, który chcemy lepiej przyswoić, albo jakichś danych, które chcemy lepiej zrozumieć. Wrzucamy sobie podsumowanie audio i słuchamy w języku polskim podcastu, gdzie dwójka ludzi rozmawia o tym, co my im wrzuciliśmy. I w tym momencie możemy, wiecie, nawet tak już życiowo pójść, nie wiem, umyć naczynia, albo pójść posprzątać kuchnię, albo odkurzyć mieszkanie i po prostu sobie tego słuchać. I to jest super udogodnienie. Tak samo w momencie, jeśli na przykład jedziemy autem, nie mamy czasu na to, żeby coś przefiltrować, coś sprawdzić, możemy sobie to w domu szybko przed wyjściem wrzucić. W aucie odpalamy sobie taki podcast i sobie słuchamy tych siedmiu minut rozmowy, kiedy ktoś tłumaczy nam to całe zagadnienie. I wiesz, to może nie jest jakaś niesamowita rzecz, która zmieni Twoje życie, natomiast jest to super ułatwienie, super sprawa, która wielokrotnie może nam się przydać. Mamy też opcję zrobienia podsumowania wideo. To jest oczywiście coś, co będzie się trochę tworzyć, ponieważ tutaj ten cały film musi się przeprocesować i musi się zbudować. Minus taki, że podsumowania wideo są tylko w języku angielskim, ale podejrzewam, że to kwestia czasu, jak będą także w języku polskim. W czasie, kiedy ten film się generuje, pokażę Ci jeszcze, mamy taką funkcję jak raporty, to znaczy możemy sobie zrobić podsumowanie, konspekt kursu, najczęstsze pytania oraz oś czasu. Ja sobie to już zrobiłem, zacznijmy od osi czasu, czyli na bazie wszystkich źródeł NotebookLM jest w stanie dokładnie krok po kroku spisać wszystkie najważniejsze informacje, które działy się w konkretnych latach, czyli po prostu mówiąc najprościej stworzy oś czasu. Super sprawa znów z tym przykładem podręcznika od historii, jeśli musimy ułożyć sobie pewne fakty. Pamiętajmy, że my możemy z tym podręcznikiem rozmawiać, więc możemy dopytywać, możemy różne rzeczy tutaj dociskać. Później kolejnym elementem, idąc od dołu, są najczęstsze pytania. No i wygląda to w ten sposób, że notebook analizuje, jakie najczęstsze pytania pojawiają się w wątkach, które tutaj zostały omówione. No czyli na przykład rzeczy, które są często problematyczne, które nie do końca są zrozumiałe. No i następnie tworzy F A Q, czyli odpowiedzi na najczęstsze pytania, gdzie po prostu zadaje pytanie i zrzuca odpowiedź. I znów zadaje pytanie, zrzuca odpowiedź i tak dalej, i tak dalej, czyli robi nam taką listę konkretnych pytań. No i wiesz, w tej sytuacji możesz na przykład wrzucić tutaj stronę swojej firmy i poprosić o stworzenie listy najczęstszych pytań. I nagle może się okazać, że NotebookLM poda Ci pytania, które w głowie mają rzeczywiście Twoi potencjalni klienci, Ty o tym nigdy nie pomyślałeś, no i nagle się okaże, że kurczę, może warto dodać odpowiedzi na te pytania, bo są one na przykład ważne. Następnie w tych raportach mamy coś takiego, co się nazywa konspekt kursu, czyli jesteśmy w stanie zrobić sobie taki materiał przygotowawczy do, do nauki albo do jakiegoś na przykład znów tego egzaminu, albo do czegoś, co po prostu chcemy utrwalić. No i chodzi o to, że notebook weźmie, przeanalizuje nam to wszystko i po prostu ułoży nam to w taki, nazwijmy to kurs, no bo tak chyba można to najprościej nazwać, czyli stworzy nam taką strukturę i następnie także zrobi quiz z najważniejszymi pytaniami i odpowiedziami, czyli można powiedzieć, że zrobi za nas taki testowy egzamin, coś w tym stylu. I dla przykładu możemy później wziąć sobie cały ten quiz, który tutaj nam został zrobiony wraz z tym słowniczkiem i na przykład możemy sobie go wrzucić do Gemini. No i w Gemini możemy użyć prompta, który już kiedyś pokazałem w filmie właśnie pokazującym, jak działa Gemini. No i mamy tutaj prompt: na bazie wiedzy z dołączonej książki stwórz interaktywną grę, która sprawdzi moją wiedzę. No i tutaj są wszystkie informacje tej, jak ta gra ma wyglądać. No i robimy książka, sobie to wrzucamy, no i wrzucamy sobie ten quiz. O, przepraszam, ważna rzecz, zapomniałem kliknąć Canvas, to jest też bardzo ważna informacja. Ale widzisz, nie wycinam błędów, po prostu niech to będzie o. I kolejna ważna rzecz, nie musiałem tego kopiować od nowa. Mogłem to po prostu tutaj sobie kliknąć Canvas i kliknąć prześlij, ponieważ Gemini działa tak, że jeśli zatrzymamy, to on cofa tego prompta, że możemy go ponownie użyć, nie musimy go przeklejać. No i mamy teraz, Gemini sobie koduje, tworzy tą naszą grę, no i zobacz, co możemy z tego zrobić. Nasza gra została zrobiona, czyli w NotebookLM opracowaliśmy sobie ten quiz, a teraz możemy sobie to w Gemini zrobić w tej formie. Czyli jesteśmy w stanie podpowiadać sobie na konkretne rzeczy, możemy sprawdzić tą naszą wiedzę, no i po prostu Gemini będzie nas tutaj oceniał.
I w momencie, gdy coś będzie źle, no to on będzie nam mówił, że to jest źle. No i finalnie powie nam, jaki był rezultat, czyli na bazie naszych danych, na bazie czegoś, co na przykład się teraz uczymy, przyswajamy, zrobiliśmy własną grę. I wystarczyło połączyć notebooka i Gemini. Dobra, zobaczmy, jak tam nasz film. No i film został zrobiony. Odpalmy sobie go. Więc ja klikam start, a ty urywek zobaczysz na dużym ekranie.
Okay, so let's dig into this. What is the forty percent rule? Where did he even get this idea, and what does it actually take to push past that barrier we all put up for ourselves?
Okay, so Goggins has this really great way of explaining it. He says our minds have a governor on them. You know, like on a car, the thing that stops it from going too fast. Our brains have one of those too.
No powiem Wam, że wygląda to mega dobrze i no zobaczcie, no zrobiliśmy to znów z niczego, zrobiliśmy to z kilku naszych notatek i znów pomaga nam to w nauce, pomaga nam to w ogarnięciu różnych rzeczy. Możemy to wykorzystać w jakimś filmie czy czymkolwiek innym na YouTube'a, więc no moim zdaniem super sprawa. Więc jeśli miałbym podsumować tutaj tylko ten element, bo jeszcze za chwilę przejdziemy sobie dalej, to staraj się po prostu z tego korzystać. Dla przykładu, weź teraz mój film, który oglądasz na, ten, na temat notebooka, wrzuć sobie go tutaj, dodaj po prostu sobie go jako źródło tutaj, jako źródło YouTube'a i zacznij z tym filmem rozmawiać. Możesz przecież dopytać, jak, jakie są inne zastosowania notebooka L M, albo możesz na przykład wrzucić tą swoją właśnie książkę, zacząć z nią rozmawiać, pogłębiać wiedzę. Ja zawsze robiłem tak, że w momencie, gdy kończyłem czytać jakąś książkę, no to brałem sobie w tej notatki, zawsze w książkach coś tam zaznaczałem, przeglądałem sobie to, starałem się gdzieś tam samemu dojść do tego, co z tej książki wyciągam. Teraz po prostu wrzucam P D F a, dostaję wszystko na tacy, jestem w stanie sobie to przeanalizować, zapisać, pogłębić, dopytać, tak? Czyli na przykład nie muszę się zastanawiać teraz znów na przykładzie tej, tej, tej książki Davida, nie muszę się zastanawiać, co David miał na myśli, gdy pisał o tym i o tym, tylko mogę dosłownie o to zapytać i po prostu NotebookLM da mi tą odpowiedź. Działam szybciej, działam lepiej, działam skuteczniej. No i właśnie chyba o to chodzi, co nie? Żeby właśnie A I pomagało nam działać szybciej, działać skuteczniej. A oczywiście jeśli Ty chcesz działać szybciej, chcesz działać skuteczniej dzięki temu, że ta technologia jest bliżej Ciebie, że Ty jesteś bliżej sztucznej inteligencji, automatyzacji, tych wszystkich newsów, tych wszystkich wskazówek, jak tego wszystkiego używać, to pamiętaj proszę, żeby zostawić suba na tym kanale. Co tydzień pojawia się nowy film, a ostatnio nawet dwa filmy tygodniowo, więc zostaw suba, a my przechodzimy do ostatniej rzeczy. Tak jak mówiłem na starcie, mamy coś takiego jak polecane notatki i to jest spoko, ich na razie nie ma dużo, podejrzewam, że z czasem będzie ich więcej. Podejrzewam, że z czasem powstanie jakiś na przykład marketplace, gdzie ludzie omawiają konkretne rze-, rzeczy i tutaj się pojawiają ich notatki, no ale możemy na przykład sobie zobaczyć raporty finansowe pięćdziesięciu największych korporacji za pierwszy kwartał. No i zobacz, mamy tutaj film, mamy tutaj już omówione te wszystkie informacje, mamy tą całą naszą mapę myśli ze wszystkimi firmami, czyli jesteśmy tak naprawdę w stanie wejść sobie tutaj i od razu mamy podgląd do e, wyników finansowych Apple, tak? Mamy J P Morgana, mamy Oracle, no i tak naprawdę wszystko dostajemy na tacy. Więc tutaj no już nie będę tłumaczył, jak to działa, chwilę temu sobie to wytłumaczyliśmy. Chodzi mi tylko o to, że można tutaj znaleźć ciekawe rzeczy, do których sami moglibyśmy po prostu nie trafić, a dzięki temu, że one się tutaj pojawiają w notebooku, no to mamy je wszystkie w jednym miejscu. Jeśli chodzi o zarządzanie notatkami, wszystko jest tutaj w katalogu, wszystkie nasze notatki, więc możemy sobie w każdej chwili oczywiście do nich wracać. To na przykład jakaś analiza książki Pułapki Myślenia, wszystko możemy do tego wracać. Pamiętaj tylko proszę, że w momencie jak coś napiszesz, to zawsze dodawaj przycisk zapisz w notatce, żeby na pewno ci to nie zniknęło. Oczywiście, jeśli chcesz to zapisać, jeśli to nie jest potrzebne, to możesz o tym zapomnieć. Jest też przycisk takich rzeczy dodatkowych, coś takiego jak odkrywaj. No i możemy napisać, co nas interesuje, no i następnie notebook poszuka nam konkretnych źródeł. To też jest spoko sprawa, jeśli chodzi o wyszukiwanie, natomiast tutaj moim zdaniem lepiej użyć Perplexity, ale warto testować. Pamiętajmy, że naprawdę warto klikać, testować, patrzeć, jak to działa, bo możliwe, że ułatwimy sobie w jakiś sposób życie. Dobra, już tak totalnie na koniec chciałbym Ci podać moim zdaniem trzy takie najważniejsze, najciekawsze przełomy, jeśli chodzi o użycie Notebooka L M. Dla mnie Notebook L M jest przełomem w dziedzinie analizy dokumentów, gdzie możemy zadawać te pytania tej instrukcji obsługi, możemy analizować różne raporty finansowe, możemy nawet wgrać nasze C V, poprosić o to, żeby notebook zaczął komentować nam to C V, żeby zaczął pytać o to C V. Dzięki temu możemy lepiej się przygotować do naszej rozmowy rekrutacyjnej. Tak samo druga kwestia, rozmowa z książkami, z filmami. Nie musimy się już domyślać. Oczywiście domyślanie się jest pomocne, pomaga nam to ułożyć w głowie, ale dzisiaj możemy pójść o pięć kroków do przodu, dziesięć razy szybciej, tylko dzięki temu, że sobie to wszystko przeanalizujemy w notebooku, że sobie opracujemy te filmy, obejrzymy, pomyślimy i mamy wszystko, znów to powiem, na tacy. No i ostatnia kwestia, ostatnia dziedzina to moim zdaniem ta cała nauka do egzaminów, nauka do jakichś sprawdzianów w szkole, do egzaminów na studiach, do egzaminów gdzieś tam w pracy, czyli możemy tak naprawdę potraktować notebooka jako naszego skrzydłowego w nauce. On nam pomaga, on analizuje, on wymyśla nam te filmy, on pyta, my dopytujemy, no i wszystko po prostu jest po to, żeby nam było łatwiej, żeby było efektywniej. No dobra, z mojej strony to wszystko, mamy to. Jeśli Notebook L M Ci się spodobał, Albo znałeś go, nie znałeś go wcześniej, to po prostu daj znać w komentarzu, co myślisz o notebooku, czy go używasz, czy go nie używasz, czy może masz jakieś alternatywy. Śmiało daj znać w komentarzu. Śmiało daj znać w komentarzu, co myślisz o tym narzędziu. Będę niedługo przygotowywał film na temat najciekawszych case'ów użycia Notebooka L M, więc jeśli używasz go do czegoś, to też możesz napisać, uwzględnię ten, ten przypadek i też go samemu przeanalizuję. No i też oczywiście, jeśli zostawisz mi ten komentarz, to będzie to dla mnie znak, że chcesz kolejny film o notebooku, jest to ciekawe narzędzie. No i co? Z mojej strony to tyle. Wielkie dzięki, że ze mną byłeś. Pamiętaj, suby, lajki, komentarze to naprawdę bardzo dużo daje. A ja Ci życzę powodzenia w eksplorowaniu A I, w uczeniu się tych wszystkich nowych rzeczy. No i dzięki. Do następnego. Siemanko.